Witajcie kochani, mamy czwartek, dwudziesty piąty luty dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok i w tym roku po raz pierwszy będę sprawdzał stan mojego szczęścia w grach hazardowych, a kolejnie, aż konkretnie w zdrapkach. Więc w tym celu nabyłem zdrapki o wartości trzydziestu złotych, ale zapłaciłem tylko sześć złotych. Zapytacie się, jak to możliwe? No tak to możliwe, że miałem dwadzieścia cztery złote wygrane z poprzednich drapań zeszłorocznych. Więc tylko dopłaciłem różnicę i mam tu całą serię zdrapek. I kupiłem o dziesięć zdrapek typu Czas na kasę. No wspaniała nazwa, żeby się sprawdziła. pięć zdrapek, to po złotówce są takie zdrapki. To, to, to. To każdy może przy zakupach pozwolić coś tam drapnąć. pięć zdrapek po dwa złote o nazwie Kocham zimę. I to się zgadza, byle nie była zbyt sroga i uciążliwa. O. I dwie zdrapki o wartości tam każda pięć złotych. Kocham zdrapki. Ja tam zdrapek może nie kocham tak bardzo, ale lubię sobie czasami coś tam drapnąć. I zacznę od zdrapek typu Czas na kasę. No i to o to chodzi, że jak się znajdzie trzy takie same wartości y, liczbowe, to taką wygraną ma się w tej zdrapce. No. Od tych będę zaczynał. I jak coś wydrapię, to wam pokażę. Nie ma sensu pokazywania całego drapingu, bo to jest żmudna i mozolna sprawa. Zaczynam drapać. No, dzisiaj drapię dwójką i pierwsza zdrapka zdrapnięta jest wygrana minimalna, ale jest trzy razy jeden złotych, wygrana jeden złotych. Także już nie jest y, tragicznie, że cały draping bez żadnej wygranej. Jedna jest. Drapię dalej, zobaczymy co będzie. Dwie kolejne zdrapki były puste, ale w następnej, czyli czwartej, jest trzy razy dwa złote, czyli wygrana dwa złote. Jak gdyby podwojenie podwójnej stawki. Więc na cztery zdrapki, dwie wygrane, cztery złote zainwestowane, trzy złote zwrotu. Nie ma dramatu, nie ma wielkiego sukcesu. Drapiemy dalej.
Znów kolejne dwie były puste i trzecia z rzędu. Znów wygrana minimalna, trzy razy jedynka, czyli złotówka wygranej. No, no więc wydrapanych już siedem na siedem, trzy wygrane za na łączną kwotę czterech złotych. Szału nie ma, ale coś tam jest. No kochani, w zdrapkach o nazwie Czas na kasę już nie było żadnej wygranej do końca. Na dziesięć zdrapek trzy wygrane na łączną kwotę czterech złotych. Przechodzę teraz do drugiej serii zdrapek o wartości dwóch złotych każda. O nazwie Kocham Zimę i tu są wygrywające liczby. W tych skarpetach, pinietach, a tu w tych rękawicach trzeba znaleźć własne liczby. Jak się okaże, że któraś jest taka sama jak ta ze skarpet, to mamy wygraną. No i wygrane się mają sumować. Podobno będę drapał, zobaczę. Tu w ogóle jak będzie jakakolwiek wygrana, to już będę zadowolony. Zaczynam drapać. No kochani, trzy pierwsze zdrapki były niełaskawe, nic nie było. Ale w czwartej, proszę bardzo, liczby wygrywające osiemnaście i piętnaście. I cztery razy osiemnaście trafione i raz piętnaście. Każda wygrana po dwa złote, pięć razy dwa to dziesięć i w tym momencie zwróciły się zdrapki za dwa złote każda, tak? I w piątej też wygrana, muszę się pochwalić. Liczby wygrywające siedemnaście, trzydzieści jeden i to trzydzieści jeden się tu trafiło. I za dwadzieścia złotych, czyli w sumie te zdrapki już na sumę trzydziestu złotych plus cztery złote ze zdrapek po złotówce mamy trzydzieści cztery. I pierwszy raz jak tu drapię i nagrywam, mamy tak zwany draping wygrywający do przodu, co cieszy, a jeszcze przede mną dwie zdrapki o wartości pięć złotych każda i zobaczymy, co tam będzie dalej. No ale już jestem do przodu, więc w tym roku szczęście jakoś mi sprzyja. Drobne, bo drobne, ale zawsze szczęście. No i teraz będę drapał ostatnie dwie zdrapki zatytułowane Kocham zdrapki. I tu są wygrywające liczby. Tutaj trzeba zdrapać, o to jak się któraś powtórzy, to jest taka wygrana. I dodatkowy bonus, jak gdzieś jest serducho.
No tu stałem. Po prostu już nie chcę skomponować z tą zdrapką. W każdym razie jak jest serducho, to jest dodatkowy bonus dwadzieścia złotych za to. Dwie zdrapki drapie, raz, dwa pójdzie, zaraz wam powiem, co tam się pokazało. No niestety, te dwie zdrapki po pięć złotych znowu niełaskawe, nic się nie trafiło. Chyba następnym razem jak będę kupował, to lepiej kupić tych tańszych, a więcej. Tam częściej padają wygrane niż w tych droższych zdrapkach. Jest więcej drapania, no więcej emocji niby przy tym, ale jak drapię tam w tych, tych, tych droższych nic, nic nie, nigdy nie wygrałem. Chyba przestanę je kupować. No ale nieważne, podsumowanie drapingu tam wydane tam nominalnie trzydzieści złotych, wygrane trzydzieści cztery, jest mały bonusik do, do przodu plus. To cieszy. Także draping uważam za udany, pierwszy, pierwszy do przodu, jak tu drapię i nagrywam, żeby pokazywać. Więc jest fajnie, jak się podobało, proszę o lajki. Jak się nie podobało, to proszę nie lajkować. Komentować można zawsze. Dziękuję za oglądanie, pozdrawiam Was wszystkich. Miłego dnia, życzę miłego tygodnia i zbliżającego się weekendu. Do następnego zobaczenia.